Prezentacja Ford Mondeo M K cztery z najbardziej poszukiwanym silnikiem od Volvo, dwa i pół turbo, dwieście dwadzieścia koni, benzyna, pięć cylindrów, wersja Titanium, bez X, bardzo fajnie wyposażony egzemplarz. Auto świeżo sprowadzone ze Szwecji, osiemnastocalowe alufelgi w bardzo ładnym stanie, nie są porysowane, nie są obdrapane. Auto sprowadzone ze Szwecji, ee, drugi bodajże właściciel od nowości, dwie osoby prywatne. Tak się auto prezentuje z zewnątrz. Wersja Titanium, więc mamy fotochromatyczne szyby wszystkie, e, takie ala sportowe fotele. To jest właśnie Titanium bez X, czyli nie ma alkantary. Tutaj mamy dodatkowo elektryczny fotel z pamięcią, wyświetlacz Converse, e, tempomat. Auto ma przejechane dokładnie dwieście sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt siedem kilometrów. Podgrzewane przednie fotele. Już to lepsze radio Sony. Czujniki parkowania z przodu i z tyłu, podgrzewana przednia, podgrzewana tylna szyba. Klimatronik dwustrefowy w pełni sprawny, fotel praktycznie jak nowy, ale to są bardzo dobre materiały, także nawet przy większym przebiegu te fotele wyglądają bardzo ładnie. Mondeo jest liderem pod względem ilości miejsca z tyłu w swojej klasie. Najlepiej to właśnie widać na, na filmie. Fotel jest cofnięty pode mnie, ja mam metr osiemdziesiąt dwa wzrostu i naprawdę tutaj z tyłu jest bardzo dużo miejsca. Bardzo fajny, rodzinny samochód, bardzo fajnie wykonany w środku, z dobrych materiałów. Wbrew ogólnej opinii o Fordach naprawdę tutaj nie ma się czym powstydzić. Nie mówiłem o roczniku, jest to dwa tysiące siódmy rok, modelowo dwa tysiące ósmy i rejestracja bodajże też jest dwa tysiące ósmy, ale wszystko możecie sobie sprawdzić po numerach rejestracyjnych. Dodatkowo mamy drugi komplet kół, felgi aluminiowe tutaj są, opony z kolcami. Tak to wygląda. Kolce, opona ładna, także kolce warto sobie powyciągać. Jest roleta bagażnika, jest przesłona, także kompletne, kompletne wyposażenie, które było. Auto dodatkowo doposażone w hak. Jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze, to przechodzimy do newralgicznych punktów w Mondeo. Tutaj mamy nadkola, brak korozji, te nadkola były malowane. Często właśnie w tym miejscu pojawia się korozja. Lakierowana też była tylna klapa, tutaj między szybą a blendą plastikową. Też często koroduje, tutaj tej korozji nie ma. Progi od spodu wyglądają bardzo ładnie. Nie są powgniatane, też nie ma jakiejś powierzchownej korozji. Potem pokażę auto od spodu, jak wygląda. Tutaj błotnik był lakierowany tylko ten pasek. Tak, czyli na tym pasku mamy dwieście, dwieście pięćdziesiąt mikronów. Tutaj już wszystko jest w oryginale, tak? Tutaj nic nie było malowane. Przechodzimy do drugiej strony. Z drugiej strony błotnik wygląda tak samo, też był lakierowany.
I tutaj jak auto przyjechało, jak mierzyliśmy, miało lakierowane jeszcze drzwi, jedne i drugie. Grubość między sto pięćdziesiąt a dwieście mikronów, także drugi wyłącznie lakier. Mogę odejść troszeczkę, nie różni się nic, jeżeli chodzi o odcień, także jest to dobrze polakierowane, delikatnie różni się odcieniem tylny zderzak, no ale przy tym kolorze jest to normalne, pewnie był kiedyś lakierowany. Czujniki przód, tył działają, są w pełni sprawne, wymienialiśmy jedną sondę, bo jeden czujnik nie działał. Jeżeli chodzi o do-, dokumentację do samochodu, mamy dwa kluczyki, oczywiście standardowo, jak nie mamy, to zawsze o tym mówimy. Rozrząd w aucie był robiony w dwa tysiące czternastym roku przy przebiegu sto dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów. W tym silniku wymieniamy co sto osiemdziesiąt tysięcy lub co dziesięć lat, czyli albo dwa tysiące dwudziesty czwarty, albo przy przebiegu trzystu tysięcy, tak? Ale generalnie zalecam troszeczkę sobie zmniejszyć ten, ten interwał, bo wiadomo, różnie to bywa, tak? Z rozrządami. Jak ktoś kupuje auto dla siebie, to jak mamy tutaj wymieniany rozrząd w dwa tysiące czternastym roku, to naprawdę szczerze bym wymienił dla siebie rozrząd po prostu i, i zamknął temat rozrządu. Rozrząd w tym samochodzie to jest koszt w granicach tysiąca dwustu do tysiąca pięciuset złotych, tak? Na gotowo. Ze wszystkim z pompą wody, także nie są to jakieś duże koszta. Dobra, zostało nam auto obejrzeć od spodu i tak naprawdę tyle. Z zewnątrz, jeżeli chodzi o jakieś uszkodzenia lakiernicze, to mamy tylko na masce. E, naprawdę jakieś e, drobne e, odpryski od kamyków. To jest norma na Szwecję. Szyba czołowa e, nie nosi jakichś większych odprysków. Tutaj na tym czarnym pasie ewentualnie jest jeden i kilka tutaj, ale to mówię, to są... Szyba była już wymieniana, w Szwecji też jest to norma, jeżeli chodzi o szyby czołowe. Jest założona z podgrzewaniem i też fotochromatyczna, także taka jak powinna być oryginalnie. Jedziemy zobaczyć samochód od spodu. I tak naprawdę tyle. Cena tego egzemplarza będzie w granicach dwudziestu dziewięciu tysięcy na gotowo. Opony mamy bardzo ładne. To są osiemnastki, dwa tysiące dziewiętnasty rok, także praktycznie nowe. Tutaj mamy jeszcze fakturę do wymiany rozrządu na kwotę dziesięć tysięcy koron, także w granicach cztery tysiące trzysta wyszła naprawa tego, te, znaczy wymiana tego rozrządu. Tutaj mamy fakturę dwa tysiące czternasty rok, grudzień. Przebieg samochodu, czy jest wpisany? Nie widzę. Jest, na, a jest przebieg sto dwadzieścia pięć i numery rejestracyjne. Tak to wygląda. Zobaczymy auto od spodu. Czy zapomniałem powiedzieć, że auto ma ksenony i elektrycznie składane lusterka.
Tak wygląda Ford od spodu. Jest powierzchowna korozja na przednich wahaczach. Progi w porządku. Na tylnej belce też mamy korozję. Do oczyszczenia, do zabezpieczenia. Tak to się prezentuje. Nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Jak ktoś, mówię, chce, to jest taka firma, która zabezpiecza samochody profesjonalnie. Koszt dużego kombi to jest siedemset pięćdziesiąt złotych, także to nie są jakieś duże pieniądze. Auto nie ma wycieków, tutaj jest jakieś delikatne zapocenie, ale to raczej woda. Generalnie suchy samochód. Mówię, korozja powierzchowna do zabezpieczenia. Wydech w porządku, katalizator tak samo. Tak się prezentuje. Cena na gotowo w granicach dwudziestu dziewięciu tysięcy. Oczywiście już po opłatach. Inaczej aut nie sprzedajemy, inaczej aut w Polsce nie kupujemy. Musi być samochód sprowadzony, przygotowany do rejestracji w stu procentach. Auto wkrótce w ofercie.